Dzień dobry. Taki nietypowy dzisiaj live. Otóż jestem w centrum Dublina, na jednej z głównych ulic, takiej zakupowej, ze sklepami. Jest już wieczór, wracam właśnie sobie z biura. A i tak chciałem pokazać, że czasami się zdarza tak, że nie tylko farma, ale i wizyty w innych krajach. W centrum Dublina można usłyszeć języki wszystkich narodów świata, tak myślę. Ciągle słychać nie tylko angielski, ale i różne inne języki. A, witam serdecznie. Kto ma czas, taki niezapowiedziany live, ale no wymiotło mnie troszkę z naszego kraju. Wiem, że dzisiaj były protesty rolników. E, z sercem się do nich przyłączałem. Nawet nie miałbym, gdybym chciał, nie miałbym czym pojechać na, na taki protest rolników, bo po prostu nie mam nawet ciągnika, żeby się przyłączyć, ale wcześniej już miałem zaplanowaną wizytę, żeby wyjechać do Dublina, więc musiałem tutaj po prostu fizycznie już być. No to taka, taka krótka, krótka moja wstawka, coś innego niż tylko zwierzęta. A skoro jestem tutaj w Dublinie, to, e, no to chciałem wam pokazać Dublin wieczorem, jak wygląda. Chwilowo tak, chwilowo, <laughs> chwilowo jestem na wygnaniu. Jeszcze tylko półtorej dnia. E, musiałem przyjechać do swojej firmy tutaj, do biura, wymienić laptop. Stary już się zużył, więc musiałem w końcu, w końcu odbyć tą podróż, żeby dostać nowy laptop służbowy. Przywitać się ze znajomymi, wypić, e, no tak powiem, irlandzką pintę piwa. Wczoraj byłem w irlandzkim pubie. E, także fajnie, żeśmy sobie tutaj ze znajomymi spędzili czas. Miałem okazję popróbować irlandzkiego steka. Naprawdę był smaczny. Prawie tak dobry jak mój. E, także bardzo mi smakował. No tutaj wiele razy miałem okazję przechodzić tutaj tą ulicą. E, kiedyś jak mieszkałem w Dublinie, e, w czasie wyprzedaży polowałem na różne artykuły, e, które, które można było gdzieś tu polować. Ktoś się pyta Z G? Nie, Dublin. Jestem w Dublinie w tej chwili, czyli w stolicy Irlandii, Republiki Irlandii. To jest jedna z głównych ulic w Dublinie, na których się znajduje tak dużo, bardzo dużo prestiżowych sklepów. Wędruję sobie w tej chwili na tramwaj, którym będę jechał jechał do miejsca, w którym, w którym mam nocleg. Może tak powiem. E, powiem wam, że e, jak się tak na chwilkę przyjedzie do takiego większego miasta, to bardzo otwiera oczy i człowiek się, taki człowiek jak ja się cieszy, że sobie może mieszkać na, na wsi, mieć swoje gospodarstwo, bo tak wielkie miasto dla osób, które nie są nieprzywykłe, to bardzo, bardzo męczy. Ruch ludzi tutaj jest po prostu niesamowity. E, po sklepach trzeba się przeciskać, a i tak wszystko jest drogie. E, w porównaniu do nas, e, można powiedzieć. Więc e, jakiejś takiej radości wielkiej nie było, chociaż to, że się spotkałem ze znajomymi, e, mogłem sobie porozmawiać, dowiedzieć się, co to o nich słychać, e, zobaczyć ich dawno nie widziałem, cztery lata nie byłem w Dublinie, więc e, mogłem po prostu zobaczyć, jak też się ludzie zmienili. No i co słychać w tym mieście. Ale teraz tutaj spokojnie jest, jest piątek wieczorem, większość ludzi siedzi w pubach, popija sobie piweczko. W centrum Dublina już jest naprawdę mało, mało ludzi. Sklepy, jak widzicie, jeszcze są pootwierane, chyba są pootwierane do dwudziestej dzisiaj. W tej chwili jest koło siódmej, także jeszcze część sklepów przez godzinę będzie otwarta. O. Ja za chwilę już do, dotrę na swój tramwaj. Tak, na chwilkę chciałem tylko się włączyć. E, Ostatnio jak byłem na live, to mówiłem, że może zrobimy live'a z Dublina. Jak będę w Dublinie, no to jest ten, no to jest ten live z Dublina. Tak wygląda centrum Dublina zimową porą. E, ogólnie pogoda była kiepska, bardzo ciemno, non-stop deszcz, non-stop wiatr, także trochę pechowo trafiłem. No, tutaj jest takie centrum też handlowe, nazywa się Saint Stephen's Green. Stary taki budynek, w środku pełno sklepów. Raj zakupowy dla tych, co chcą wydawać pieniążki. No, takie tutaj tereny, trochę pubów, gdzie można sobie usiąść, wypić irlandzkie piwko, posiedzieć na zewnątrz. No, takie klimaty wieczorne. Piątkowy wieczór, ludzie już zakończyli tydzień pracy, socjalizują się, siedzą sobie na piwkach, albo wychodzą się spotkać ze znajomymi. No, tak wygląda Dublin wieczorem.
Za chwilę kończę. Tak chciałem tylko na chwilkę wejść, pokazać wam Dublin. Nie tylko o zwierzętach można cały czas mówić, ale możemy jeszcze zobaczyć przy okazji inne rzeczy. Pozdrowienia z U K. No dziękuję bardzo. I z Niemiec. No, w, mamy międzynarodowe towarzystwo. E, tak jak właśnie wspominałem, ostatni, na ostatnim live'ie będzie okazja, zrobimy międzynarodową nasiadówkę. Jak będę w Dublinie, oto jestem, więc mamy taką międzynarodową nasiadówkę. A tu jest teatr. Ludzie wchodzą właśnie do teatru. Pewnie na jakieś przedstawienie. Kiedyś byłem w tym teatrze na występie takiego irlandzkiego zespołu Riverdance, który tańczy typowy taniec irlandzki, czyli takie podskoki. Jak ja to mówię, takie podskoki, jak ma się pełny pęcherz do tego, żeby się dostać do toalety. To tak, tak moi irlandzcy koledzy żartowali, że tak powstał irlandzki taniec. Chciało się iść do toalety, więc nogami stukali. To taka przypowiastka. Pokażę wam jeszcze tramwajami, którymi dojeżdżałem do pracy. Tutaj zaraz jest przystanek. Zaraz się do niego zapakuję. Jeśli macie pytania, chcielibyście coś się jeszcze dowiedzieć na tą chwilę, kiedy jeszcze ten, e, ten krótki live'ik, naprawdę krótki, planowałem tak z dziesięć minut z wami tutaj się spotkać, chwilkę porozmawiać. Mam pytanko, czy można do ciebie zadzwonić? No w tej chwili to nie bardzo, ale później można zadzwonić. Byłeś na jakiejś, to nie, nie zobaczyłem, bo już mi uciekło. Jakby można było jeszcze raz puścić. A, tu takie wejście do... Byłeś na jakiejś dobrej wołowinie chyba tam było. Byłem na steku z Angusa irlandzkiego. W takiej nawet dobrej, dobrej stekowni. W takiej bardzo dobrej restauracji w dzielnicy Sandyford. Restauracja nazywa się Sandyford House. I miałem okazję tam naprawdę zjeść dobrego steka. To jest taki fajny park. Jak mieszkałem w Dublinie, do niego czasami przychodziłem sobie poleżeć na trawie, żeby się troszkę zrelaksować. Co tu jeszcze piszecie? Czy będą... No, to tak szybko na telefonie znika, że nie jestem w stanie tego kontrolować.
Tu jest taka restauracja też. The Well. Kiedyś moja firma urządziła tutaj nam Christmas Party. Więc miałem okazję być, być w tej restauracji. Dlaczego pański sposób działania na pastwisku jest tak mało promowany w mediach głównego nurtu? No to jest pytanie do mediów głównego nurtu, a nie do mnie. To ja nie potrafię odpowiedzieć na te pytania, bo ja nie jestem zarządzającym w mediach głównego nurtu. Za dwa tygodnie wybieram się do Zakopanego. Będzie tak zwana szkoła zimowa hodowców bydła. Będę uczestniczył w Zakopanem w tej szkole zimowej. Będzie spotkanie z hodowcami, będzie spotkanie z profesorami uczelni rolniczych. Mam nadzieję, że to będzie bardzo miły czas na to, żeby poznać fajne osoby, ale też wzbogacić swoją wiedzę lub też przekazać moją wiedzę na temat, na temat tego, co, co my robimy na gospodarstwie. Muszę przejść na drugą stronę, bo to będzie mój, tutaj będę jechał do dzielnicy Sandyford. W kierunku dzielnicy Sandyford. No widzicie, tramwaje są dwa, trzy, co, co trzy minuty praktycznie jest tramwaj. Ja się zatrzymałem w dzielnicy, w dzielnicy Dundrum. Taka dzielnica w Dublinie. Czy będzie e, relacja z Zakopanego? No zobaczymy, może się uda zrobić jakąś relację. To będzie czterodniowa konferencja. Taka szkoła zimowa. Także może gdzieś tam coś będzie można zrobić. Czy będą warchaczki na sprzedaż? Nie planuję warchaczków na sprzedaż. Także raczej nie będą. O, słychać nadjeżdżający tramwaj. Zaraz wam pokażę, jak wyglądają irlandzkie tramwaje zwane Luasem. Tutaj nadjeżdża jeden. No. Nawet są wygodne. Muszę powiedzieć. W środku jest nawet w miarę cicho, jak się siedzi. No. Niebo jest zasłane chmurami. Dzisiaj z rana bardzo mocno padało. Wczoraj padał śnieg i grad od samego rana. Pogoda była pod psem. Naprawdę było zimno, nieprzyjemnie. E, mieszkam w takim domu, typowym irlandzkim domu zbudowanym z kartonu, gdzie wieczorem jest bardzo ciepło, a rano jest bardzo zimno. Co pan robi w Dublinie? Przyjechałem tutaj w sprawach swoich służbowych na kilka dni. Musiałem się spotkać z moimi kolegami z pracy, wymienić laptop, bo mój stary już był za stary i nie spełniał wymogów bezpieczeństwa w firmie, w której pracuję. Więc po prostu musiałem przyjechać do Dublina, żeby, żeby ten mi sprzęt wymieniono. No a przy okazji w tej chwili wyszedłem sobie troszkę na miasto, żeby zrobić drobne zakupy, jakieś pamiątki. No i też pomyślałem, że podzielę się z wami, jak w nocy wygląda Dublin. Jest taki park fajny. Za ciemno, żeby tam wchodzić w tej chwili.
Ale tak mniej więcej wygląda centrum Dublina. Czy te żółtka naprawdę trzeba gotować dwie godziny? Próbowałem godzinę i żółtko nie otrzymywało takiej konsystencji, więc robię dwie godziny, tak jak mi przekazano tą wiedzę. I wtedy żółtka rzeczywiście utrzymują taką bardzo fajną konsystencję, są bardzo odżywne, no i naprawdę bardzo zdrowe. Teraz w Dublinie, będąc, tęsknię za tymi żółtkami. Nie, wziąłem swoje jedzonko, muszę powiedzieć, żeby się odżywiać. Wziąłem sobie śmietany, wziąłem sobie kiełbaskę, boczek, słoninkę. No ale nie dało się już wziąć jajek. Bałem się, żeby one mi się potłuczą, więc poszedłem do sklepu, żeby kupić tutaj irlandzkie jajka. Wziąłem, kupiłem sobie jajka organic, ale nijak się to ma do smaku jajek, które ja mam u siebie w domu. Nadjeżdża tramwaj, który będzie jechał w moim kierunku, ja jeszcze się nim nie zabiorę. A takie ciekawostki, e, jakie tutaj są. E, praktycznie podczas pobytu e, odżywiałem się głównie swoimi produktami, które tutaj przywiozłem. No, przyjechałem na pięć dni, więc w walizce łatwo było wziąć te produkty, które, e, które e, po prostu wmieściły się do walizki i mogłem sobie przywieźć swoje kiełbaski, boczku, tak jak mówiłem. No ale za jajkami bardzo tęsknię, za tymi żółteczkami. A irlandzkie są tylko tego namiastką, co, co moje kurki robią fajnego, jeżeli chodzi o moje, moje kurnik i moje pastwisko. No dobrze, ja powoli już kończę. Tu chciałem na chwilkę tylko pokazać, jak, jak wygląda życie wieczorne w Dublinie, w takim szybkim przekazie. Ja się zbieram w tej chwili, jadę w moim, w moim kierunku. Czy mógłby Pan może w jakimś kolejnym filmiku polecić jakieś kamery, które Pan ma na swojej farmie, typu, rozmiar i tak dalej? To wszystko już było omówione u mnie, także trzeba odszukać. Jak, jakie miałem kamery, to wszystko już tam gdzieś kiedyś w filmie, chyba w dwa tysiące dwudziestym pierwszym czy dwa tysiące dwudziestym drugim roku omawiałem. Jak ogarniam farmę, będąc w Dublinie? No ogarnia w tej chwili Filip farmę razem z moimi córkami i razem z y, moją żoną. Chyba nawet Gabrysia była wczoraj na farmie. Także e, jakby ktoś się pytał, czy będąc rolnikiem można gdzieś wyjechać, no to to jest przykład, że prowadząc farmę jak najbardziej mogłem wyjechać sobie do Dublina. Wszystko oczywiście jest y, związane z uważnym planowaniem tego, co się gdzie i kiedy dzieje na farmie i, i tak dalej, ale można sobie wyjechać na, na y, wakacje, czy nawet tak jak ja wyjechałem służbowo, a od dwudziestego szóstego do dwudziestego dziewiątego też wyjedziemy właśnie na tą konferencję Szkołą Zimową Hodowców Bydła. Także to też y, pokazuje, że, że jak się wszystko dobrze planuje, to nie jest tak, że się jest uwiązanym do, do tych zwierząt.
O, teraz dwa tramwaje, jeden za drugim praktycznie przyjadą, ale jak widzicie, ich jest tak dużo jeździ tutaj, że nie ma problemu, że w końcu którymś się, się zabiorę. A nawet jestem zaskoczony, jest was w tej chwili pięćdziesiąt dwie osoby, które patrzą na to, co ja tutaj transmituję i co tam do was mówię. E, taki spontaniczny ten live, naprawdę. Z uwagi na to, że a szedłem sobie tak ulicą i pamiętam, że, że mówiłem wam, że jak będę w Dublinie, to zrobimy międzynarodowy live. Także mamy międzynarodowy Polak w Dublinie, w Irlandii. Goście tutaj się przedstawiali, że są z Niemiec, z innych, z U K, z innych części y, świata. Także mamy chwilowy międzynarodowy live y, na moim kanale. Także nie zawsze wszystko o zwierzętach, jest okazja, <laughs> zrobiony został live z centrum Dublina. O, z tej strony następny przyjeżdża. Co chwilę tutaj przyjeżdżają, widzicie, e, te e, tramwaje. Jeszcze wam pokażę, jak się tutaj fajnie bilet kupuje. Na każdym z takich przystanków są takie maszynki. Muszę sobie właśnie kupić bilet. Standard ticket. Ja jadę do de-, dzielnicy, która się nazywa Dundrum, czyli to jest zielona strefa druga. O, widzicie? dwa dwadzieścia muszę zapłacić w tej chwili za, za ten bilet. Można zapłacić pieniążkami, można zapłacić kartą. Ja jeszcze mam troszkę drobniaków, także spróbuję tą jedną ręką wyciągnąć, żeby, żeby zapłacić. Pieniążki się wrzuca tutaj do, do tej dziury. O. No, zobaczycie. Wrzucę albo nie wrzucę. Nie chcę przyjąć, będę musiał pewnie kartą zapłacić. O, skancelował mnie jeszcze raz. Standard ticket. Potrzebuję pojechać do Dundrum. Adult. Pokazuję, jakie można tutaj banknoty włożyć, czyli dwa euro już wkładam. Poleciało. Potrzebuję jeszcze dwadzieścia eurocentów. Mam je tutaj. A, muszę je włożyć, żeby mi nic z portfela nie wyleciało. Poszło. Za chwilę dostanę bilet. No, bilet się już drukuje.
Thank you. Please take your ticket.
I mam bilecik na to, żebym mógł sobie pojechać. Nie, w Irlandii na razie nie ma protestów. Protesty były dwa tygodnie temu w Irlandii, jeżeli chodzi o rolników. Na tą chwilę się uspokoiło. U nas w Zielonej Górze dzisiaj protestowali. No myśmy, ja z uwagi na to, że jestem w Dublinie, nie mogłem się wybrać na protesty rolników, ale byli nasi znajomi, którzy nas tam dobrze reprezentowali. My i tak nie mielibyśmy czym pojechać, bo złomek jest nadal zepsuty, więc w kawalkadzie maszyn rolniczych nie moglibyśmy się ustawić.
E, co tu, czy jest możliwe, aby utrzymać farmę bez pracy? Jak się już ją dobrze rozwinie, tak najbardziej. Farma u mnie w tej chwili już na tyle dobrze prosperuje, że, że da się utrzymać bez pracy. Z uwagi na to, że ja mam bardzo dobrą pracę, bardzo ją lubię i niestresującą, to jeżeli mogę ją wykonywać w taki sposób, jak ją wykonuję, to po prostu sobie jeszcze pracuję. O, o już prawie dwadzieścia minut do Was gadam. Farma to praca, Jakub napisał. <laughs> Cześć Jakubie. Tak, farma to praca. Jak najbardziej. I powiem Wam, że y, znacznie, w mojej opinii, znacznie ważniejsza niż to, co ja wykonuję jako inżynier telekomunikacji. E, dlatego, że nie ma ważniejszej rzeczy niż produkcja dobrej jakości żywności, szczególnie w dzisiejszych czasach. Chodziłem po sklepach i ciężko było znaleźć dobrą żywność tutaj, naprawdę. Jeszcze w restauracji może coś takiego się znajdzie, ale jajka, trzeba się mocno na półkach rozglądać, żeby znaleźć jajka typu organic. Większość to jest po prostu takich, takich normalnych jajek. Mięsa rzeczywiście też jest dużo. Sklepy w miarę dobrze zaopatrzone, ale ciężko cokolwiek powiedzieć o jakości tego, co tam jest. A to taka moja refleksja. No. Następny, następny tramwaj przyjeżdża za całą minutę, także ja już się z wami żegnam. Rozmawiałem z wami ponad dwadzieścia minut. Życzę wam spokojnego weekendu, żebyście mieli naprawdę fajny czas podczas tego weekendu, żeby się można było zrelaksować, odpocząć. A ja już się, a ja już się odezwę do was z Polski prawdopodobnie, jak tam u nas jest po przyjeździe, jak wygląda farma po przyjeździe. Mam nadzieję, że złomek już będzie naprawiony, więc będziemy mogli wrócić do swojej normalnej pracy. Trzymajcie się, pozdrowienia z Dublina. Cześć!